Dzisiaj zaczęliśmy pierwsze potańcówki z cyklu Roztańczony Wyspański. Bawimy się do końca lata. Można nas spotkać tutaj co sobotę. Gramy od 20 do 22. Mamy w programie przeróżne tematy potańcówek. Dzisiaj zaczęliśmy od hitów lata, tak żeby każdy mógł się pobawić. Później będziemy mieli latino, będziemy mieli karnawał, ale też pobawimy się do hitów filmowych, czyli usłyszymy na przykład największe przeboje Disneya. Zapraszamy szczególnie na naszego Facebooka. Tam co tydzień nasi widzowie, nasza publiczność mogą wybierać sami, co usłyszą w sobotę. Także zachęcamy do cowtorkowego głosowania. Teatr Śląski, jakby nie patrzeć, jest sercem Katowic. Mamy obecnie przerwę sezonową, ale mimo wszystko chcemy spotykać się z naszą publicznością, więc liczymy, że chociaż w ten sposób możemy zapewnić Państwu rozrywkę. Jak zwykle nasza publiczność dopisała, my chcemy zachować jak największe bezpieczeństwo, dlatego przypominamy o regulaminie wydarzenia. Bardzo prosimy o niewchodzenie osób nietrzeźwych oraz oczywiście, jeżeli bawią się tutaj nasi najmłodsi, to zawsze muszą być z opiekunem. Staramy się odpowiadać na wszelkie potrzeby nie tylko mieszkańców Katowic, ale również turystów i naszych widzów z całej Polski. Zapraszamy serdecznie co tydzień do końca lata.